Witam w ten piękny jesienny dzień. Chciałem dzisiaj poruszyć taką kwestię następującą. Na wielu filmach widzę, że ludzie na YouTubie, jak kręcą siebie, to patrzą na siebie, żeby dobrze widzieć się w kadrze, żeby po prostu nie wyjść z tego kadru, co jest zrozumiałe w jakiś sposób, ponieważ jeżeli nagrywamy z kawałek oka, czy kawałek ucha, czy nosa, też nie jest to fajne. Do czego zmierzam? Do tego, że owszem, trzeba spojrzeć na to, jak dobrze wyglądam i czy się mieszczę, ale to przez ułamek sekundy. Nieelegancko jest wywalać cały swój dialog, monolog nawet w stronę kamery, w stronę siebie, czyli jakby nie gadam do siebie, tylko do, do was, do państwa, czyli patrzymy tu, w kamerę. Proszę, oczy w kamerę. Rzut szybki okiem, czy jest dobrze w kadrze, a później w kamerę rozmawiamy. Do obiektywu. Wtedy szanujemy naszego obserwatora. Druga rzecz, napisy. Czasem się pojawiają napisy w tle. Na przykład jak ten tutaj, o. Napis o obiekcie. U mnie jest on odczytywalny przez was, prawda? Teraz wam pokażę, w jaki sposób będzie on nieodczytywalny, czyli ustawiony odwrotnie. Proponuję, znajdźcie ustawienia w telefonie. Bardzo zalecam, przestawcie to. Bo ładnie czasem gadacie, coś opowiadacie, ale jeżeli pokazujecie mi w ten sposób jakieś napisy, jeżeli to jest ważne, no to naprawdę te napisy muszą być w dobrym kierunku. No i jak teraz? Prawda, że teraz jest inaczej? Jestem po innej stronie e, obiektywu i napis zupełnie inaczej brzmi, prawda? Weźcie to proszę pod uwagę, poprzestawiajcie to w swoich telefonach, zwłaszcza jeżeli opowiadacie o książkach, o tytułach tych książek, o zawartościach i pokazujecie okładkę z napisami w drugim zupełnie kierunku. Albo jak robicie sobie zdjęcie na tle jakichś ciekawych napisów, które chcecie, żeby były w tym zdjęciu i te napisy są w drugą stronę. Wróćmy do normalnego ustawienia. No i już napis normalnie, prawda? Cool. Polecam bardzo serdecznie także taką sytuację, jak y, nagrywać selfie, y, czy robić sobie selfie zdjęcia używając lustra. Patrzymy nie w telefon, patrzymy nie w lustro, tylko patrzymy w odbicie obiektywu w lustrze. W ten sposób na zdjęciu będziemy patrzeć dokładnie w oczy patrzącego na zdjęcie. Z takim szacunkiem, nie? I w ogóle no tak to najlepiej wygląda, jak patrzymy w obiektyw, a nie gdzieś tu. Popatrzę teraz na siebie, a nie na was. Pozdrawiam serdecznie, pa pa. Ehm, zmierzam do tego, że filmy te często mają z tyłu oj, umieszczanie tych napisów, odpowiednie ustawienie. E,